Wypada ci malutka paczuszka. O nie, czyżbym zapomniała wysłać jedną z paczek pana Holda? Nie, to jest ta, którą ci wepchnął do kieszeni. A, i weź to. Wesołych świąt. I zdrowia. Prezent. Czy on dał mi prezent? Ale ja nawet nie podziękowałam. Nigdy mi tego nie wybaczę. Myślę, że zważając na w jakim stanie byłaś, to nawet nie przejdzie mu przez myśl, żeby, no wiecie, czekać na twoje podziękowanie. Wystarcza krótka chwila, by papier, w który prezent został tak pięknie zapakowany, zmienił się w kupkę błyszczących resztek na podłodze. Wow! O rany, jaka piękna bransoletka. Poświęcił czas, żeby mi ją kupić, chociaż był zbyt zajęty, by kupić prezent własnej matce? Co powinnam mu teraz... Czy powinnam mu teraz tak napisz ciepły SMS z podziękowaniami? Panie Holt, powinnam pana przeprosić. Wystarczy, Leo. Za co? Nie podziękowałam za prezent świąteczny. Doceniam twoją tegoroczną ciężką pracę. To dowód mojego uznania dla ciebie. Jest niesamowita, panie Holt. Wiesz, nie musisz ciągle do mnie się zwracać na panie Holt. Nie? Nie, to dla mnie trochę dziwne. Jakbyś była członkiem jakiegoś zarządu, który musi kogoś zwolnić. Mów mi po prostu Leo. Będę potrzebować chwili na przyzwyczajenie się, ale podoba mi się. No a tak miałam na początku, jak byłam w pracy. Pierwszy tydzień. Mówiłam do wszystkich pan, pani, pani, pan. A później już prosto z mostu. <laughs> Może przynajmniej wtedy, kiedy jesteśmy sami. Coś tylko dla nas dwojga. Nie to miałem na myśli. Całkiem spodobał mi się wydźwięk tej wiadomości. Ciekawe, co na to odpowie. Wiesz co? Mnie też. Wesołych świąt, nie mogę się doczekać, aż maksymalnie wykorzystamy potencjał ferii w przyszłym roku. Świąteczna noc spędzona w ciepłym łóżku mija ci tak szybko, jak i ta wigilijna. Na szczęście dotarłam dziś do pracy przed Leo. Po ostatnich paru dniach muszę zrobić coś, żeby nie pomyślał, że nie dam sobie rady z tą pracą. Co powinnam zrobić? Dwukrotnie sprawdź dokumenty. Jeśli czegoś mu potrzeba, to odpowiednich informacji. Potrzebuję kilku minut na uporządkowanie spraw na cały dzień. Spróbuję przygotować mu dziś wszystko na jego biurku. To zaoszczędzi mu nieco czasu. Zanosisz mu dokumenty na biurko, po czym wracasz do własnego stanowiska i wyciągasz szkicownik. Może później będę mogła się tym zająć. W końcu muszę pokazać panu Holdowi moje pracę. Tylko muszę wymyślić, jak to zrobić, żeby nie wyglądać jak ostatnia idiotka. Co, po prostu idź z wszystkimi dokumentami, a szkicownikiem na spodzie. Ubierz tak niebotycznie wysokie buty, w których nie potrafisz chodzić i potknij się o dywan, wysypując wszystkie dokumenty, z tym swój szkicownik. Dopilnuj, aby upaść pod takim kątem, żeby ten szkicownik poleciał wprost pod jego stopy. I voilà! <laughs> Pokój wydaje ci się tak pusty. Chciałabym, żeby już tu dotarł. Czuję się tak okropnie samotna. No to co, tour na 8. piętro? Tak, 15 minut temu. Chodź. Co jest? Jestem Ryan Morgan. Aha, wspomnienia.
Słyszysz stukanie ze strony drzwi, gdy ktoś porusza klamką. Oby to był pan Hold. Dzień dobry. Takie spóźnianie się jest zupełnie nie w jego stylu. Jestem dziś w tyle. Nowa dziewczyna, chyba zauważyłam. Pewnie ma mnóstwo byłych. Dobrze się czujesz? Tak, dziękuję. To dobrze, bo czeka nas pracowity dzień. Wchodzi do swojego gabinetu, a po chwili wraca z szerokim uśmiechem na twarzy. Widzę, że wróciłaś do formy. To znaczy? W ręce trzyma poranną paczkę. Dziękuję. Staram się pomóc ci ruszyć z pracą. Przechodzi przez pokój i staje obok twojego biurka. Szkice. Kładzie dłoń na twoim szkicowniku, obraca go w swoją stronę i otwiera. Mój szkicownik. Co Roberto ma w zanadrzu dla Ferii? Przekłada kolejne kartki i w końcu zamyka zeszyt. Cholerny... Co? Leo cholerny Holt <laughs> właśnie przejrzał moje szkice. Czemu cholerny? Zapytam o zdanie, dobra. Nawet nie musiałam go o to prosić. Sam sprawdził szkice. Może los próbuje mi pomóc? Co myślisz o moich projektach? Słucham? Przejrzałeś właśnie mój szkicownik. Spogląda na biurko. Byłem przekonany, że to szkice Roberta. Naprawdę chcesz wiedzieć? Otwiera zeszyt ponownie i przekłada strony, tym razem nieco wolniej. No. <laughs> Ale ją torturuję. Co ma znaczyć Zastanawianie się. Zamyka zeszyt. <clears throat> Widzę tutaj potencjał? Unosi dłoń, jakby szukał słowa. Pasję. To brzmi dobrze. Ale wymagają więcej uwagi i praktyki. Ta branża jest okrutna. Z troską przesuwasz zeszyt w swoją stronę. Gdybym miała trochę więcej czasu, może zdobyłabym więcej praktyki. To solidny początek, ale nie jesteś odpowiednio wyważona. Wyważona? Ważyć to ze piwo możesz. W piwnicy. Bez kotków. <laughs> Nie wiem, co mi jest. Wiele z twoich projektów jest asymetrycznych i oczywiście w modzie jest na to miejsce, ale w twoich projektach brakuje równowagi. Naprawdę? Jak mogę to poprawić? Twoje dzieła to nie zlepek elementów. Zamiast dodawać każdą część z osobna, skup się na rzeźbieniu swojego projektu i daj się ponieść. Dane dzieło musi zyskać wartość, zanim zostanie ujawnione światu. Dziękuję za to, że pan spojrzał, panie Holt, i za pana opinię. Pewnego dnia sprawię, że zaczniesz mnie nazywać Leo. Nie chcę wiedzieć, w którym momencie tak się stanie. A ja wtedy pokażę ci, że mogę być w tym dobra. Dobrze, panie Hold. Podchodzi do drzwi swojego gabinetu. Niech nikt mi nie przeszkadza. Mam upadające imperium do uratowania. Zajmę się twoimi telefonami. Dziękuję. I Kyla? Tak?
Przyda mi się kawa, najlepiej teraz. <laughs> Zamyka drzwi, a ty wstajesz. On mnie nie docenia. Skąd wiesz? I mojej gotowości na wszystko, co jest konieczne, by dostać się na szczyt. W tym powrotu na ósme piętro. W twojej głowie echem odbija się rada Simony. Czy ja naprawdę chcę to zrobić? A co jeśli pójdę na ósme piętro i wszystko nadal tam będzie? To oznacza, w sensie nadal? Czyli że ta przebieranka tam nadal będzie, czy że wróci normalność? Uściślij, bo jeżeli przebieranka wróci, to znaczy, że coś jest na rzeczy. Jeżeli wróci normalność, będzie normalnie wszystko, to znaczy, że po prostu byłaś przepracowana. Co jeśli faktycznie mogę pracować z Ryanem Morganem? A co jeśli po prostu zwariowałam? Tak czy siak, musisz się dowiedzieć, jaka jest prawda. Dobra, po prostu zjadę na ósme piętro. Robiłam to tysiące razy. Przycisk rozświetla się jak księżyc w pełni, po czym winda delikatnie rozpoczyna jazdę w dół. Nigdy nie lubiłam tego uczucia w brzuchu, kiedy się zjeżdża windą. No, masz takie wrażenie, jakby wszystko próbowało się, nie wiem, schować wyżej, jakby koło płuc, <laughs> nie wiem. Tak wszystko się podnosi, nie? Do płuc, to czujecie żołądek, tak wam tak nieprzyjemnie. No, nie polecam iść przed windą. W sensie przed wejściem do windy. Dźwięk dzwonka sygnalizuje, że dotarłaś na miejsce. Jestem na miejscu, no co ty? Dwie chmurki poświęcone temu, aby określić, że jest u celu. Nie wierzę w to. Wkraczasz w przeszłość. Coś czuję, że czeka nas niezła jazda, ale na dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach i do usłyszenia w kolejnych. Cześć, pa pa!